Cześć, Daria, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was szybki i prosty deser. Jest to pudding chia. Według mnie jest to prawie że bezprzepisowy przepis, ponieważ nie mamy tutaj wiele składników. Tak naprawdę podstawowy pudding możecie zrobić nawet już z dwóch składników, ale ja dodałam tutaj pewne kolorowe dodatki, żeby wzbogacić walory smakowe i estetyczne. Także nie przedłużając, zapraszam Was do kuchni, pokażę Wam, jak szybko i prosto przygotować pudding chia. Do przygotowania puddingu będziemy potrzebować 180 ml mleka kokosowego, do tego po dwie czubate łyżki nasion chia. Ewentualnie, jeżeli chcecie dosłodzić, to można dodać syropu klonowego, tudzież z agawy. I następnie należy dokładnie wymieszać. Pamiętajcie, że proces jakby opadania nasion chia jest naturalny. Część z nich zostanie na powierzchni, część opadnie na dno, ale jest to całkowicie normalne, nie należy się tym przejmować. Następnie wkładamy na 8 godzin lub najlepiej na całą noc do lodówki i następnego dnia po wyjęciu należy jeszcze raz przemieszać tak, aby wszystkie nasionka były równolegle rozłożone w puddingu. Ja zdecydowałam się na dodatek borówek amerykańskich, które są w top 10 najzdrowszych produktów świata, oraz na maliny, które zawierają sporo witaminy C. Potrzebujemy 3 miski i do każdej z nich przekładamy osobno maliny, mango, które kroimy na mniejsze części i borówki amerykańskie. Pamiętajcie, żeby owoce wcześniej wypłukać. I należy teraz zblendować owoce w osobnej misce. I jeżeli przygotowujecie, tak jak ja, 3 osobne kolory, że tak powiem, to należy każdorazowo umyć blender, tak żeby kolory się nie pomieszały i żeby miały swoją piękną barwę. Do malin dodałam odrobinę jeszcze syropu z agawy, ponieważ moje były trochę zbyt kwaśne. Jeżeli wasze są słodkie, to jak najbardziej możecie ten etap pominąć. No i następnie przekładamy każdą z musów owocowych, każdy z musów owocowych przekładamy do danej szklaneczki i pod koniec ewentualnie dekorujemy. Ja dodałam listek mięty. Takie puddingi możecie trzymać w lodówce przez spokojnie 2-3 dni. Smacznego! Jak sami widzieliście, pudding ten jest bardzo prosty w przygotowaniu. Wystarczy zalać nasionka chia mlekiem na noc i na drugi dzień dodać Wasze ulubione owocowe dodatki lub też zrobić wersję sauté, czyli bez dodatków owocowych. Niemniej zapewnia to dodatkową porcję witamin, więc ja Wam polecam przygotować to z owocami. Taki pudding zawiera w sobie bardzo, ale to bardzo dużo kwasów omega-3, Nawet więcej niż już osławiony łosoś, więc warto wprowadzić go do swojej diety, taki pudding chia. Myślę, że raz w tygodniu z całą pewnością nic Wam się nie stanie, nie przytyjecie od niego. Jest to zdrowy deser, który ja serdecznie Wam polecam. Tymczasem ja się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!